W tym filmie zaprezentujemy dodawanie silnika S S R BIDI do centrali T R siedem w aplikacji Exalus Home. Krok pierwszy. Uruchom aplikację Exalus Home lub wejdź na stronę app kropka t r siedem kropka p l. Zaloguj się do wybranej centrali za pomocą adresu e-mail oraz hasła. Krok drugi. Kliknij na ikonę w lewym górnym rogu, aby rozwinąć pasek boczny. Następnie przejdź do konfiguracji urządzeń. Wejdź do zakładki Nowe, a następnie wciśnij przycisk wyszukiwania urządzeń. W tym momencie uruchom silnik bądź grupę silników do zasilania. Po upływie około dziesięciu sekund silniki powinny wyświetlić się na ekranie. Jeśli posiadasz już zaprogramowany silnik, porusz nim z poziomu pilota bądź klawisza naściennego podczas wyszukiwania urządzeń. Taki silnik od razu pojawi się wśród znalezionych pozycji. W każdej chwili możesz zidentyfikować wybrane silniki, jeśli nie jesteś pewien, które zostały znalezione. Po dodaniu silnika do centrali możesz nadać mu nazwę, obraz, a także skonfigurować inne opcje w zakładce Ustawienia parametrów pracy. Jeśli silnik S S R BIDI nie przeszedł jeszcze autokalibracji, należy ją niezwłocznie wykonać. W tym celu należy przejść do ustawień parametrów pracy wybranego napędu, a następnie wcisnąć opcję automatycznej kalibracji rolety. Silnik po wykonaniu odpowiedniej ilości cykli da komunikat o kalibracji zakończonej sukcesem. To już wszystko. Zapraszamy do obejrzenia innych naszych filmów poradnikowych.